Cześć, z tej strony Paulina. Jeśli kawa to dla Ciebie coś więcej niż napój, dobrze trafiłeś. Dziś przedstawię trzy ekspresy marki Siemens, które zmienią Twoją kuchnię w prawdziwą kawiarnię. To będzie pojedynek mistrzów. Zapraszam. Przed Wami następujące modele ekspresów. TP516RX3 serii EQ500, model TP713R19 serii EQ700 oraz TQ907RZ3 serii EQ900 Plus. Każdy z nich łączy w sobie styl i funkcjonalność, a także pełni rolę osobistego baristy. Sprawdźmy zatem, co potrafią. Na początek przyjrzyjmy się bliżej modelowi serii EQ500, który dzięki funkcji Home Connect pozwoli Ci zamówić Twoją ulubioną kawę z dowolnego miejsca przy pomocy smartfonu lub tabletu. Dodatkowo przy pomocy aplikacji możesz sporządzić listę ulubionych napojów dla swoich gości. Czy to nie wspaniałe rozwiązanie? Posiadacz modelu TP516RX3 może wybrać do 19 napojów, w tym gorącą wodę oraz spienione mleko. Każdą porcję kawy możesz przygotować intuicyjnie dzięki kolorowemu wyświetlaczowi TFT. Inną ciekawą funkcją jest One Touch Double Cup. Umożliwia ona jednoczesne przygotowanie dwóch filiżanek wszystkich kaw oraz napojów na bazie kawy i mleka jednocześnie. W tym urządzeniu zastosowano system iAroma. Składa się on z ceramicznego młynka Ceram Drive, inteligentnej pompy oraz przepływowego ogrzewacza wody. Celem tej technologii jest optymalizacja procesu mielenia, parzenia i ekstrakcji kawy, aby uzyskać maksymalny aromat i jakość napoju. Niestety każde urządzenie trzeba kiedyś czyścić. Z EQ500 to nic trudnego. Dzięki drzwiom otwieranym od frontu i wyciąganej jednostce zaparzającej zrobisz to szybko i sprawnie. Kolejnym omawianym modelem jest TP713R19 serii EQ700. Ekspres ten posiada pięciocalowy kolorowy wyświetlacz iSelect Display. Podobnie też jak poprzednik posiada bezprzewodowy system sterowania Home Connect. Ale uwaga, z tym modelem przygotujesz aż do 36 zimnych bądź ciepłych napojów, w tym także cold brew. Znajdziemy tutaj również iAroma System z młynkiem Ceram Drive oraz inteligentne dostosowanie mocy napoju. Ekspres automatycznie dobierze ilość wody i ziaren, dokładnie tak jak lubisz. Po prostu działa jak twój osobisty barista. Dodatkowo funkcja Aroma Select umożliwia dostosowanie smaku kawy do Twoich osobistych preferencji. Możesz wybrać spośród trzech różnych ustawień aromatu, w tym łagodny, zrównoważony lub wyrazisty. Na koniec zostawiłam coś dla tych najbardziej wymagających miłośników kawy.
Model Siemens TQ907RZ3. Na tle poprzedników wyróżnia się m.in. aktywną tacą grzewczą na filiżanki, a także wyjątkowym wyświetlaczem Full Touch o wysokiej rozdzielczości i rozmiarze 6,8 cala. Ekspres ten, podobnie jak poprzednicy, posiada bezprzewodowe sterowanie Home Connect oraz system One Touch Double Cup. Pełną kontrolę nad wszystkimi istotnymi parametrami parzenia kawy zapewnia funkcja Barista Mode, a automatyczny system Bean Ident dobierze idealne ustawienia parzenia dla wybranych przez Ciebie ziaren. Funkcja Zero Energy Auto Off automatycznie wyłączy urządzenie po upływie określonego czasu. Opcja ta stanowi efektywny sposób na redukcję zużycia energii w Twoim domu czy firmie. Picie kawy to wielka przyjemność, ale mycie ekspresu jest zawsze sporym wyzwaniem. W tym przypadku ekspres sam utrzymuje idealną higienę, a Ty możesz bez przeszkód serwować pyszne kawowe kompozycje z mleczną pianką. Dziś zabrałam Was w podróż do świata kawowych uniesień, gdzie trzy ekspresy Siemens rywalizowały o miano najlepszego towarzysza podczas rytuału picia kawy. EQ500 to prostota, niezawodność i przystępność. EQ700 to mistrz balansu między funkcjonalnością a stylem. Natomiast EQ900 to luksus w czystej postaci. Każdy z tych ekspresów jest świetny w swojej kategorii, dlatego zrób krok w stronę doskonałości. Przedstawione urządzenia czekają już na Ciebie w sklepach Media Expert i na mediaexpert.pl. Do zobaczenia!